Tak dokładnie, cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w gospie, co nie? I spytacie, nic normalnego, co nie? Ale dzisiaj tutaj mam oto taki fajny teren, co nie? No za oborą akurat, o, co nie? Taki fajny, co nie? I wiecie, co ja wam powiem? Ja przyjechałem sobie rowerkiem, co nie? Bo mi się nudzi akurat, co nie? No i tutaj taki pan robi, o, robi tak dokładnie wyrównanie pod te tunele, pod akcję kiszonka. No i tutaj mam takie fajne góry, co nie? O, jedna góra, druga, co nie? O, kurde, chata. Nie powiem wam, okej. I dobra, no i jesteśmy, co nie, tutaj w mojej nowej bazie. <laughs> Trzecia baza w tym sezonie już. O. Ale tak serio, tutaj jest taki oto teren, co nie? Fajny. No i tutaj, patrząc na to, że jest tak nierówno, co nie? No i tutaj, nie patrzcie tam na rozwalony tunel. Co nie? O, ale nic mi się nie stało. Mam takie oto fajne hopy, co nie? Jeżeli ktoś by chciał przyjechać do mnie, to zapraszam. Województwo wielkopolskie, powiat. Sam nie wiem jaki. Bo ja mieszkam w powiecie dziwnym. Możecie sobie wpisać powiat dziwny. Ale jesteśmy koło zbiornika, co nie, prekom. No i co, mam fajne hopy, zapraszam. Co nie? Do poskakania, powjeżdżania sobie. Bym wam pokazał. Tylko się boję, bo tu koparka jeździ i czasami by pukła w zbiornik, telefon by mi przygniotło i by było, to nie? O. Tak jak na przykład jak tu, no kurde! Nie no, ale dobra, bym wam zaprezentował jakoś. Bo tutaj, o. Stąd skakałem, patrzcie, stąd. Stąd rowerem skakałem na przykład. O. A tu podjeżdżałem, co nie? Szybka bajka, co nie? No i tutaj, nie wiem, czy to będzie widać gdzieś na kamerze. Pyszny obiadek. Gdzieś tam, o. O Jezu. O. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem i nie wiem, czy to widać, o. Gdzieś tam przy stogu jest spychacz, co nie? Kurde. Za chwilę mnie tu rozjedzie, patrzcie. Cyk, obraca się, co nie? No i nie wiem, spróbuję was tu dać. Nie wiem, czy mnie będzie widać, czy nie. Bo to jest tak gdzieś pod kątem takim.
Nie no, żartuję. O. A to moja pierwsza i nieudana próba jeszcze zjeżdżenia na rowerze, a tu na przykład, o, hamulce są, co nie? I raz byłem na skate parku i spadłem z rampy, co nie? Sobie całą mordę podzierałem. Tak mnie to piekło wszystko. No nie, no i teraz. Pieprzone nierówności. Nie wnikam to. Dobra, spróbuję was tu dać. Nie no, żartuję, tu was nie będę dawać. Ale jeżeli chcecie przyjechać na hopy, to zapraszam. Macie tutaj od wyboru do koloru, co nie? Czy chcecie mieć na przykład, o, takie hopy, co nie? Czy na przykład takie hopy, że skoczyć przez oponę, co nie? To zapraszam, o, na przykład stąd. O, czekajcie. Czy na przykład skoczyć z tunelu, tam nie patrzcie na to. Czy na przykład z tego skoczyć, co nie? I skoczyć stąd. Wcale to nie jest groźne, wcale, co nie? Nie no, żartuję. No, zapraszam, województwo wielkopolskie, koło Kalisza ja mieszkam. Zaledwie 5 km od Kalisza mieszkam. <laughs> Nie no, mieszkam w Wielkopolsce, okej, ale w powiat wam nie zdradzę. Co tu kurde chata robi słup? A ja wiem do czego. A słup ten był do tego. Wiecie do czego? O. Za chwilę wam pokażę, tylko wejdę tu, co nie? Bo wejście na to jest czysta przyjemność. O, a słup był do tego. I tak sobie myślę i rozdziwiam, skąd tu tyle wody? No kurde! No, ja skaczę stąd, to nie. O, jakby nie ta kontuzja w 95. A! Nie no, żartuję. Nic mi się nie stało. A no i napiszcie hashtag to nie koniec GPR spychała. Nie no, jakiś inny hashtag będę musiał wymyślić. Hashtag ta koparka, co? Co wy na to? O. No nie, ale dobra, będziemy się chyba z wami żegnali, bo mi się nudzi, a ja sobie będę skakać. Więc co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę, suba. Subskrybujcie mój kanał i widzimy się już w następnym. Trzymajcie się i na razie, cześć!